No i słuchajcie, epicki flip Zaorskiego został póki co zablokowany, gdyż sąd wydał postanowienie o zabezpieczeniu nakazujący tymczasowy zakaz zbywania i obciążania nieruchomości na czas trwania procesu, który wytoczyła Zaorskiemu wspólnota mieszkaniowa Złota czterdzieści cztery. Powództwo, z jakim występuje wspólnota mieszkaniowa, jest oparte o artykuł szesnaście ustęp jeden ustawy o własności lokali. Oczywiście na to postanowienie przysługuje Zaorskiemu zażalenie i prawdopodobnie będzie chciał je zażalić, bo ono nie blokuje mu jedynie tego epickiego flipu, ale blokuje mu jakąkolwiek sprzedaż tej nieruchomości komukolwiek. Nawet jeżeli to miał być sprzedaż tylko jednemu kupcowi w całości tej nieruchomości. Bo na podstawie tego artykułu szesnaście ustęp jeden ustawy o własności lokali to nie Zaorski będzie dyktować cenę, ale rzeczoznawca majątkowy i to nie będzie za sto milionów. Ale dużo mniej, a takie postępowanie potrwa dwa lata.